Rozmowa miłosiernego Boga z duszą dążącą do doskonałości. Miłe mi są wysiłki Twoje, duszo, która dążysz do doskonałości. Ale czemuż Cię widzę tak często smutną i przygnębioną? Powiedz mi, dziecię moje, co ma znaczyć ten smutek? I jaka jest jego przyczyna?
Panie, przyczyną mojego smutku jest to, że pomimo moich szczerych postanowień wciąż upadam i to w te same błędy. Rano postanawiam, a wieczorem widzę, jak daleko odeszłam od tych postanowień.
Widzisz, dziecię moje, czym jesteś sama z siebie? A przyczyną twoich upadków jest to, że za wiele liczysz sama na siebie, a za mało się opierasz na mnie. Ale niech cię to nie zasmuca tak nadmiernie. Masz do czynienia z Bogiem miłosierdzia. Nędza twoja nie wyczerpie go. Przecież nie określiłem liczby przebaczenia.
Tak, wiem to wszystko, ale pokusy wielkie napadają na mnie i różne wątpliwości budzą się we mnie, a przy tym wszystko mnie drażni i zniechęca.
Dziecię moje, wiedz, że największą przeszkodą do świętości jest zniechęcenie i nieuzasadniony niepokój. On odbiera ci możliwość ćwiczenia się w cnocie. Wszystkie pokusy razem nie powinny ci ani na chwilę zamącić spokoju wewnętrznego. A drażliwość i zniechęcenie to owoc twojej miłości własnej. Nie trzeba ci się zniechęcać, ale starać się o to, aby na miejscu twej miłości własnej mogła zakrólować miłość moja. A więc ufności, dziecię moje. Nie powinnaś się zniechęcać, ale przychodzić do mnie po przebaczenie, jeżeli ja zawsze jestem gotów ci przebaczyć. Ile razy mnie o to prosisz, tyle razy wysławiasz miłosierdzie moje.
Ja poznaję, co doskonalsze i co ci się lepiej podoba, ale mam tak wielkie przeszkody, aby wypełnić to, co poznaję.
Dziecię moje, życie na ziemi jest walką. I to walką o królestwo moje. Ale nie lękaj się, bo nie jesteś sama. Ja cię wspieram zawsze, a więc oprzyj się o ramię moje i walcz, nie lękając się niczego. Weź naczynie ufności i czerp ze zdroju żywota nie tylko dla siebie, ale i pomyśl o innych duszach, a szczególnie o tych, które nie dowierzają mojej dobroci.
O Panie, czuję, że się napełnia moje serce Twoją miłością, że promienie Twego miłosierdzia i miłości przeniknęły moją duszę. Oto idę, Panie, na Twoje wezwanie. Oto idę na podbój dusz. Wsparta Twą łaską jestem gotowa iść za Tobą, Panie, nie tylko na Tabor, ale i na Kalwarię. Pragnę sprowadzać duszę do źródła miłosierdzia Twego, aby na wszystkich duszach odbił się blask Twych promieni miłosierdzia, aby dom Ojca naszego był napełniony. A kiedy nieprzyjaciel zacznie rzucać pociski przeciw mnie, w ten czas jak tarczą zasłonię się miłosierdziem Twoim.
Panie, przenikasz i znasz mnie, Ty wiesz, kiedy siadam i wstaję. Z daleka, z daleka przenikasz moje zamysły, widzisz moje działanie i mój spoczynek. I wszystkie moje drogi, wszystkie są Ci znane. Choć jeszcze nie mam słowa, słowa na języku. Ty, Panie, już mnie znasz w całości.
Ty ogarniasz mnie zewsząd i kładziesz na mnie swą rękę. Ty dobrze znasz moją duszę i tajna Ci moja istota. Pokolenie pokoleniu głosi Twoje dzieła, i zwiastuje Twoje czyny, Twe potężne czyny. Przekazuje pamięć o Twej dobroci, o Twej wielkiej dobroci i raduje się Twoim miłosierdziem, Twoim miłosierdziem.